Myślisz, że zniesiesz ich nadopiekuńczość? Tak, bo tu chodzi o twoich rodziców. Dziwnie się czuję. Zawsze żyłem w oderwaniu od tego świata, od rzeczy materialnych, które były mi obojętne. Nikt też nigdy się mną nie opiekował. Teraz zaś jestem otoczony wygodami i czułością. Przedstawiam ci nowego członka rodziny. Twój syn. Prawda, że śliczny? Nie znam się na dzieciach, ale wydaje się udany. Musisz być z niego dumna. Wypiękniał i zmężniał. To zasługa Eduarda. Urodził się słaby, bo nie dbałam o siebie w pierwszych miesiącach ciąży. Ale Eduardo troszczył się i o mnie, i o dziecko. Tak dobrze się nami zajął, że mały jest zdrów i świetnie się rozwija. To wspaniały lekarz. To prawda. Wiele mu zawdzięczam. Otwórzcie te kraty natychmiast. Chcę wyjść. Otwierać. Nie jestem dzikim zwierzęciem. Wypuśćcie mnie. Otwierać. Nie mogę tu siedzieć. Nie chcę. Czemu narzekasz? Byłaś w Acapulco, a teraz jesteś już statusem. Ale nie spotkałam się z mamą. Myślę, że znów wyjechała. Musisz przywyknąć do jej nieobecności. A co z Blanką? Jej też nie ma. I nie mówią mi, kiedy wróci. Pewnie nie wiedzą. Ale nie martw się tak. Masz Rosillo, która bardzo się o ciebie troszczy. Tatę, który cię uwielbia, i kumpla, który cię nie odstępuje. A ja się nie liczę? Zawsze, gdy mnie potrzebujesz, jestem przy tobie. Wybacz, babciu, ale chciałabym, żebyśmy znów wszyscy byli razem. Także Mariciu i z braciszkiem, którego miała mi przynieść. Czekam na nich, ale żadna nie wraca. Mam nadzieję, że ci, których wypatrujesz, nie każą ci długo czekać I że wszystko się ułoży Obejmij mnie, to przestanę tak tęsknić za Blanką i mamą W skarbie, gdybym mogła, cały czas trzymałabym cię w objęciach Bo serce mi rośnie, gdy jesteś blisko mnie, moja śliczna królewno Byłam u ciebie, ale cię nie zastałam Musiałam wyjść Tak powiedziała pani, która mi otworzyła Byłam zestresowana sytuacją w domu I wyszłam na spacer O co chodzi, Becky? Czemu oszukujesz Vicenta? Wypuśćcie mnie! Wyciągnijcie mnie stąd! Jeśli tego nie zrobicie, odnajdę was i wszystkich po kolei pozabijam. Zobaczycie, że ucieknę. I się zemszczę. Wypuśćcie mnie. Na co czekacie? Nie jestem dzikim zwierzęciem. Nie odwiedzasz Wisenta, za to umawiasz się z doktorem Tinoco. Czy to według ciebie w porządku? W domu ogarnie mnie przygnębienie, Wisenta niestety też. Muszę się rozerwać. Nie mogę cały czas tkwić tutaj albo w jego mieszkaniu. Czuję się jak więzień. Mam ochotę wybiec na ulicę, patrzeć na ludzi i myśleć o czymś innym niż tragedie, które spadły na ten dom. Spróbuj mnie zrozumieć. I musisz to robić z doktorem? Wyszliśmy tylko na spacer i na kolację. Czy to grzech? Oczywiście. Jaki? Powiedz, ukrywasz to przed wisentem. Wiem, że to mu się nie spodoba, ale nie chcę, by cierpiał. Dlaczego nie jesteś z nim szczera? Powiedz mu prawdę i skończ z tym. Radzisz mi, bym go zostawiła? Za nic w świecie Becky. Dzwoni doktor Umberto Tinoco. Jak mi idzie? Bardzo dobrze. Przynajmniej nie płaczę. Co za widok. Co pan robi? Uczę się być ojcem. Muszę ćwiczyć, bo niedługo nim zostanę. Prawda, Lidio? Wiesz już, Lalu? Słyszałam plotki. Ale oficjalnie nikt mi nic nie powiedział. Oficjalnie informuję panią, że jestem zaręczony z pani podopieczną i proszę o jej rękę. Powiedz mu, że śpię. Odbierz, bo ja już wychodzę. Zrób, jak powiedziałam. Myślę, że nie chcesz rozmawiać z nim przy mnie. Źle myślisz. Zresztą mam do ciebie zaufanie. Bądź pewna, że nic nie powtórzę, Vicentowi. Sama musisz mu o wszystkim powiedzieć. Niczego nie ukrywam. Doktor Tinoko jest tylko moim przyjacielem, dla którego zostawiasz narzeczonego, wiedząc, jak go krzywdzisz? Nie stać mnie na takie poświęcenie. Tym bardziej, że Vicente nie robi nic, by sobie pomóc. To samo mówi doktor Tinoko. Pojętna z ciebie uczennica. Nic nas nie łączy, tylko tyle ci powiem. Jeszcze nie, ale czy nie połączy? Poważnie? Serio chce się pan ożenić z Lilią? Oczywiście Boże święty Moje gratulacje Cudownie Panu też gratuluję, panie Leopardzie Poddam panu nie tylko jej rękę, ale i ją całą. Słyszysz? Jasne. Ale najpierw coś wyjaśnijmy. Podpisze pan papiery? Podpiszę wszystko, byle ją zatrzymać. Wszystko? Dowiedziałaś się, gdzie jest Eduardo? Podobno na kongresie ginekologicznym poza Meksykiem. To dlatego go nie widuję. Szkoda, że mnie nie zawiadomił. Zdaje się, że to wynikło niespodziewanie. Kiedy wraca? Chyba za 10 dni. To zbyt długo. Miał powiedzieć mi o czymś ważnym, ale ktoś nam przerwał i nie wróciliśmy już do tematu. Może chodziło o tę podróż. To był mój ostatni pacjent. Tak, doktorze. To wszystko? Tak, Esther. Dziękuję. Muszę uratować Blankę. Najpierw przed więzieniem, potem od choroby, a następnie.